Czołem, witajcie. 4 dni do rozpoczęcia sezonu, więc troszeczkę grubszy temat teraz, szczególnie, że dla mnie szczupaki to także większe przynęty, ale mam tutaj taki przekrój. 4D Line Through Trout. Przynęta, która od wielu lat towarzyszy mi na wyprawach szczupakowych. Zaczęło się od takich dużych rozmiarów podczas trollingu, ale dzisiaj takimi przynętami łowię także z ręki. 25, 20 i 15 cm. To są naprawdę przynęty, którymi da się łowić z ręki, szczególnie tymi dwoma mniejszymi rozmiarami. Praca bardzo podobna, może niekoniecznie podobna, może inaczej. Myśmy powinni pracować podobnie jak przy tych imitacji płoci roachach, o których wspominałem parę dni wcześniej, gdyż, no mówię, to jest klasyczny swimbait, można go prowadzić jednostajnym ruchem i on też będzie pięknie zamiatał. Tutaj mówię, to złożenie z kilku elementów powoduje, że ten pstrąg naprawdę rewelacyjnie pracuje. Ale to jest jedno. Jeśli szarpniemy, poderwiemy mocniej, nie wiem, zrobimy dłuższą pauzę, to ten pstrąg będzie po prostu opadał, będzie obracał się na boki, lusterkował. Przy niektórych ruchach on potrafi tak jakby zawracać troszeczkę. To wszystko jest mega wabiąca sprawa dla szczupaków. One bardzo często płyną bardzo długo za przynętą, gdzieś ją tam trącają, potrafią się niemal nosem do niej przykleić. Każde takie agresywniejsze przyspieszenie albo zwolnienie, spowolnienie, gdzie ten pstrąg zaczyna opadać, no jest dla szczupaka takim sygnałem do ataku. Tymi większymi łowię oczywiście multiplikatorem, bo to już jest kawał kotleta. Tymi mniejszymi modelami łowię kołowrotkiem klasycznym. I teraz o czym warto także wspomnieć, to jest ten system Line Through, który też już Wam wcześniej pokazywałem. To jest dla mnie naprawdę mega bombowa sprawa. Tym bardziej, że skuszenie szczupaka do brania to jest jedno, a skuteczne jego wyholowanie to już jest druga rzecz. Jak niewiele ryb, ta szczupaki potrafią po prostu skakać, wyskakiwać, robić jakieś młynki na powierzchni, szczególnie na płytkich łowiskach. To jest po prostu nagminna sprawa. On nie ma głębokości, żeby tam uciec i tam toczyć walkę, więc on zawsze walczy na powierzchni, wyskakuje, miota się. Bardzo często rozrywa sobie gdzieś tutaj pysk albo po prostu wykorzystuje masę przynęty do tego, żeby się ją pozbyć. Szarpnięcie powoduje, że no gdzieś ta przynęta odskakuje. Ten system Line Through, który już Wam pokazywałem, w zasadzie uniemożliwia szczupakowi coś takiego. Po braniu to się po prostu odrywa. Zęby szczupaka są daleko od przynęty, to luźno. Często widzicie też właśnie na naszych zdjęciach szczupaka zapiętego, a ta przynęta gdzieś tam dynda sobie z boku. Łowiłem na bardzo wiele kolorów tych przynęt i powiem tak, od ubiegłego roku w zasadzie bez tych dwóch nie ruszam się nad wodę. Ten lemon na takie bardzo brudne, pochmurne dni i taka klasyczna, no klasyczna, bardziej takie klasyczne barwy, które mnie naprawdę urzekają. Tutaj ta wersja kolorystyczna, która występuje w wielu naszych przynętach, jest rewelacyjna. No mówię, a ten trout prowadzony Jakoś tam wolno, z takimi właśnie wariacjami potrafi sprawić naprawdę cuda. Jedna kotwica. I uwierzcie mi, że ta jedna kotwica wystarcza. W takiego pstrąga szczupak atakuje z myślą, żeby go zabić. Tutaj nie ma jakiegoś dotykania, jakiegoś szturchania. On zazwyczaj, jeśli już zdecyduje się na atak, to to jest potężny strzał. Naprawdę czuć to po prostu całym ciałem, łokcie się łamią. Więc nie ma specjalnie konieczności dozbrajania. Ale jeśli chcecie, ten system line through można wymienić na zupełnie inny, taki z dwoma kotwicami, albo tu po prostu walić dozbrojkę w tą tylną część. Pamiętając tylko, żeby tych ruchomych części specjalnie nie usztywnić, no bo wtedy stracimy po prostu tą pracę. Jeśli wybieracie się na jakieś jeziorowe, duże łowy, to zachęcam do tego, żeby spróbować to także łowić w trollingu. Dociążyć jakimś ciężarkiem, jakąś kuleczką 50 gramów, żeby to zeszło na odpowiednią głębokość i rewelacyjna praca i robota w trollingu. Natomiast ja na pewno majówkę rozpocznę gdzieś chodząc po brzegach, więc będę właśnie tymi przynętami szukał tych szczupaków po płyciznach, tam gdzie one o tej porze roku raczej na pewno będą. Widzimy się już jutro, bo to już 3 dni zostaną tylko do rozpoczęcia sezonu.